Złoty medal Mistrzostw Polski. Faworytem byłeś, złoto zdobyłeś.
Zgadza się, no, przygotowałem się do tych mistrzostw Polski, tak jak zwykle po raz kolejny zdobyłem to mistrzostwo. Seniorów drugie, ale młodzików, juniorów, kadetów także zdobywałem wszystkie złote medale Mistrzostw Polski.
Rywal wymagający z drużyny Hussars Poland, kolega. Miałeś jakiś plan taktyczny? Widziałeś, jak cię bije przeciwnik?
Zgadza się, tutaj trenujemy razem w Warszawie na Torwarze, tak jak ja przyjeżdżam właśnie na mecze do Hussars Poland, trenuję tam, trenuję też trochę w Pile, ponieważ szkołę kończę gastronomiczną, więc trochę jestem tutaj, trochę tutaj, ale już kończę właśnie ostatni rok, to jest mój. I zobaczymy, jak to dalej się potoczy. No rywal wymagający, no bardzo silny, niski, rotację robił, podchodził blisko do mnie, ale taktykę z trenerem brałem, że właśnie długie, proste ciosy. Wszystko poszło tak jak powinno być.
Zaskoczył cię czymś przeciwnik?
Zaskoczył mnie tym, że zachodził mnie w prawą stronę, to znaczy moją w lewą, jego w prawą stronę. Zachodził mnie właśnie i bił lewe sierpy, takie sierpy bardzo długie. To nie pozwoliło mi perfekcyjnych prawych prostych wyprowadzać.
W zeszłym roku biłeś się w kategorii 60 kg, wróciłeś do swojej 56, gdzie święciłeś największe triumfy w juniorach. Czy to już zostanie twoja waga?
Myślę, że tak, 56 kg to jest moja waga. Tutaj miałem mały kryzys w robieniu tej wagi, ponieważ trochę źle podszedłem do tego, nieodpowiednio zrobiłem tą wagę, ale trener mi powiedział kilka rzeczy, które mi pomogły właśnie wrócić do normy.
Dlaczego zdecydowałeś się wcześniej przejść na kategorię 60 kg?
Kiedyś za juniora nie miałem dietetyka, nie miałem żadnych odżywek. Dopóki nie trafiłem do Hussars Poland, tam mam dietetyka, mam odżywki, suplementację całą, do tego masażysta, sauna, bieżnia, co chcemy, wtedy mamy dietetyk ustale nam jedzenie takie, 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 takie macie jeść, żeby tyle spadło, pijcie to, jedzcie to, my to jemy, trenujemy, jest wszystko świetnie, a kiedyś i w całym naszym kraju nie ma takiego klubu, gdzie właśnie wszystko by tak perfekcyjnie odbywało się.
Tutaj dzisiaj odbędzie się również gala Hussars Poland. Mateusz Mazik przez to, że wystartuje na tej gali, musiał zrezygnować z mistrzostw. Czy tutaj uważasz, że to jest dobra decyzja, żeby jednego dnia robić dwie takie gale? Nie mogłeś się spotkać, jakby nie było z najlepszym tutaj krajowym przeciwnikiem.
Z tego co ja wiem, to nie była decyzja naszego trenera.
Ani w zupełności Polskiego Związku Bokserskiego. Także to była decyzja AIBA i Włoch, ponieważ oni mają telewizję swoją, ustalony już termin ustalony już po prostu 1 stycznia na przykład na cały sezon i muszą się tego trzymać, będą wielkie kary płacić.
Wielkie brawa za tę rundę w wykonaniu zawodników wadze 60 kg. Przypominam, w narożniku czerwonym Mateusz Wolski, Róża Karlino w narożniku niebieskim. Damian Wrzesiński, Mechma PKP Poznań.
Z tego, co ja słyszałem, to tak wygląda.
Po tej walce odbędzie się dekoracja zawodników kategorii 56 kg i tej dekoracji dokona dyrektor Ośrodka Sportu
Mateusz Mazik, twój największy rywal, jeżeli chodzi o kategorię 56 kg. Czy wiesz już, czy ty pojedziesz, czy Mateusz na Mistrzostwa Europy?
O tym zdecyduje turniej Sztama.
Rekreacji pan Witold Glik. Jedyny polski amatorski mistrz świata, człowiek ze Śląska, w zasadzie z Rzeszowa,
Nasze występy na meczach Hussars. Teraz Mazik, ja jadę na wyjazd i już w środę albo czwartek wylatujemy.
nie dalekiego, pan Henryk Średnicki
I to właśnie zadecyduje, kiedy, gdzie i kto i jak pojedzie.
i wiceprezes do spraw finansowych Polskiego Związku Bokserskiego pan Mustafa.
Czy nie żałujesz, że nie zadecyduje tutaj bezpośrednie starcie między wami, które mogłoby tutaj wyłonić tego zawodnika, który pojedzie na mistrzostwa?
Dzień dobry, ring wolny, runda druga.
Z jednej strony żałuję, ale no co, no to jest boks, to się nie wybiera po prostu. Trzeba boksować wtedy, kiedy trzeba, a nie kiedy się chce po prostu.
Dzięki wielkie i gratuluję jeszcze raz.